Rezi po swoim rozstaniu z Agatą sporo mówił o swoim nowym projekcie, na który wydał od 70 do 100 tysięcy złotych i na jego banerze mogliśmy zobaczyć datę, która właśnie ostatnio miała miejsce i został wstawiony film, w którym Rezi podał sporo informacji, o co w tym wszystkim chodzi, ale zanim to oczywiście zasubskrybuj ten kanał z dzwonem, żeby być na bieżąco i zostaw oczywiście lajka, żeby pchnąć ten film dalej. No więc w tym całym projekcie Thunder on Tour sezon pierwszy przez 11 dni są we Włoszech i będą tworzyć 30 filmów, które będziemy mogli oglądać przez 15 dni, dzień po dniu. Na kanale Reziego pojawi się 15 filmów, a na kanale Marka, Glemca i Szumiego pojawi się kolejne 15. <laughs> Nie no, kurwa, to jest trochę skomplikowane, ale tak to wytłumaczyli. Więc z tego jak to rozumiem, bo jeszcze ten projekt, znaczy w tym sezonie do tej nazwy jest Italii, więc pewnie co sezon będą gdzieś indziej i tu mi trochę śmierdzi ukradnięciem pomysłu od ekipy, bo z tego co pamiętam to Friz mówił o tym, że mieli przenosić swój dom w trzecim sezonie do każdego innego kraju, tylko przez COVID się to nie udało i zostali finalnie w LA przez dłuższy czas i wrócili do Polski. Ale chyba przesunęli to w czasie i mieli to jeszcze zrobić, a tu Rezi wychodzi z takim czymś. Nie wiem, czy to jest do końca jego, czy właśnie tym się inspirował, ale miejmy nadzieję, że jest to w pełni autorskie. No i też Rezi wspomniał o tym, że w projekcie jest do zgarnięcia 3 razy po 1000 zł i żeby to wygrać, to oczywiście trzeba komentować, obserwować, taka typowa taktyka na podbicie sobie zasięgów, ale miejmy nadzieję, że podbiją im się te zasięgi dosyć mocno, bo fajnie byłoby w końcu zobaczyć jakąś konkurencję dla ekipy. Już to ciągle mówię, ale no nie mogę się doczekać, aż ktoś taki wejdzie i będzie mógł mocno zagrozić i będzie zasięgowo porównywalny właśnie do nich, bo to byłoby fajne i fajnie by się po prostu patrzyło na taką zdrową konkurencję. Nie wiem jak wy, ale ja totalnie nie kojarzę Szumiego i Glenca, znaczy Szumiego pamiętam za czasów GTA, jak jeszcze nagrywał z Rezim, ale Glenca to na przykład w ogóle, Mareczka też średnio, więc ciekawe jakimi są personami i co sobą zaprezentują. Ciekawe, czy w ogóle będą jakieś dramy, ale myślę, że w takich projektach zawsze są po jakimś czasie, szczególnie jak mieszkają pod jednym dachem. No i też takie moje prywatne zdanie, że trochę mnie to niepokoi, że każdy taki właśnie nowy projekt, w nim musi być wynajęta willa, musi być jakiś basen, 15 kamerzystów, operatorów, makijażystów, bo takie mam wrażenie, że coraz ciężej jest się przebić przez ten ocean kanałów i wyjść z podziemia do mainstreamu, chyba że ktoś, nie wiem, co by musiał zrobić i jak bardzo się wyróżniać. Ale wracając do tematu filmu, jestem ciekaw, jak to się rozwinie, bo myślę, że Rezi nie pozwoliłby sobie na jakiś większy niewypał. Chodzi mi bardziej o to, że na pewno będzie to fajnie dopracowane i ludzie, którzy w tym są, do tego wybrani nie są z jakiejś pierwszej łapanki, przynajmniej taką mam nadzieję, że nie będzie to jakiś Team X3, <laughs> tylko coś lepszego. No i życzę całej ekipie, żeby projekt udał się jak najlepiej i osobiście trzymam kciuki. Tak jak wy możecie trzymać kciuki za mnie, żebym zrobił następny film, bo to jest koniec tego, więc oczywiście jeśli oglądałeś do końca, to napisz Włochy, w sensie komentarz, wiadomo, a ja przypnę ci serduszko, bo czytam każdy komentarz. Zostaw oczywiście lajka i jeśli jesteś nowy, to subskrypcja razem z dzwonem, żeby być bardziej na bieżąco. I to tyle. Dziękuję, że oglądałeś. Do następnych filmów. Siema.